Siemanko, jestem mKs, a ze mną jest...
Kwarc, siemka.
I witamy was w nowym odcinku z naszej serii Minecraft Survival. To jest już czwarty, czternasty odcinek. E, jak pamiętacie, w poprz- w poprzednim odcinku byliśmy w Netherze i zabiliśmy tam blazy, czyli mamy te blaze rody. I postanowiliśmy, że zrobimy w tym odcinku sobie enchant. Zenchantujemy najprawdopodobniej kill w sobie, na poziom trzydziesty wiadomo. I zrobimy sobie również stół do alchemii.
A kilo, ale to jeden może kilof, a jeden y, miecz, albo nie wiem co w sumie. Bo ja mam trzydziesty pierwszy, ty masz chyba też trzydziesty, to nie?
Mhm, mhm, no, no, tak, tak.
To co enchantujemy?
No to ja mogę w sumie kill off, a ty sobie weźmiesz, yy, wiesz co.
Co? Miecz?
No, mieczyk, nie? Na przykład, czy coś tam.
No do, dobra, to ale...
Bo się, bo siekierkę nie da, bo, no, bo się do, do siekierki się nie da dać ostrości tak normalnie, wiesz, normalnie.
Nie, no tak, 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 tak.
Że mieczyk może być, dobra.
To gdzie...
To ja robię stół jak już, jak już ten od razu.
To ja zrobię książki, ale to co pierw robimy?
Yy, stół do alchemii zrobię najpierw.
Dobra, to zrobię.
Mam, mamy jeszcze tam brodawki, jak coś. Nie wiem.
Mamy trzydzieści.
Yy, teraz tak, butelki zrobimy od razu.
Trzeba Będzie trzeba zrobić farmę brodawek jeszcze, ale to później się zrobi.
To też, to też.
Na górze, a gdzie budujemy enchant później?
Coś myślałem, że może w podziemiach tutaj pod domkiem, ale... Wiesz co, jak się robiło ten kociołek na tą wodę i w ogóle?
Chyba z żelaza, czy nie?
Znaczy, ja już patrzę, pa-, patrzę w tej książce, wiesz? Mm, o, mam to? To jest to.
Koć, kocioł. No tak.
Ta, żelazo, no.
Tak jakbyś z... No, no żelazo, nie?
Już wiem, ta, ta.
To ja pójdę po wodę może, co?
Możesz się przejść, możesz się przejść. Na górze ten, ten stół, nie? Gdzieś tam postawimy. Jeszcze skrzynkę zrobię, żeby tam było te wszystkie takie rzeczy.
Y, tak, tak, tak. Dobra, już wodę mam.
Yy, jest tu gdzieś skrzynka? Chyba nie ma skrzy-, tej skrzynki.
Nie ma, trzeba zrobić. Zrobić, bo mam drewno przy sobie.
Czekaj, też mam już.
Już zrobiłem.
No to dobra, to daj. Jedna wystarczy nawet jak masz. Okej, może być. I dawaj tam na górę.
Gdzie? Tu, tak tutaj w rogu myślę, nie?
Mm.
Tak mi się wydaje, że będzie najlepiej. Co o tym sądzisz?
Może zrobimy... Czekaj, może tak jakoś, czekaj. To będzie tak.
Albo też tutaj w rogu.
Tak?
A to tylko jeden ten?
Jeden.
Yy, no ten, ten. Do robienia tych.
No ta. No.
I jeden kocioł.
No chyba tak, no bo ile z tego się bierze tutaj?
A jeszcze te butelki trzeba zrobić.
Raz, dwa, trzy. Ja mam, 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 mam.
Jeszcze... A, masz, no dobra. No, no dobra.
E, dobra. Nie, ja bym zrobił w sumie potkę na siłę, wiesz, bo wiadomo, siła, więcej damage'a przyda się, nie? Na, na, na tego, na smoka na przykład, albo na inne rzeczy. Także ten. A później jak się weźmie jeszcze do endu te butelki, to weźmiemy sobie oddech smoka i z tego, i z tego się robi, wiesz, nieskończoną, nie, nieskończoną miksturkę, nie?
Dobra.
Okej, no to...
Że też się przyda.
Yy, dobra.
A jak się robiło tą na tego, na siłę? Tam
Potrzebujemy tak, brodawki na tą si-, yy, na tą potkę, brodawki, płomienny proszek.
już wziąłeś.
Płomienny proszek mamy, redstone i proch.
Mamy proszek. Redstone mam. A prochu nie mam.
Proch wziąłem ja.
No to już chodzi wszystko.
Ale ten, a płomienny proszek mamy?
Mam, mam, mam.
Dobra, to go. Będzie trzeba zasadzić brodawki jeszcze.
Mi to wszystko? Czy to, czy, czy, czy ja ci mam dać wszystko już?
Nie, to sobie weź, zrób. To. O, już wody nie ma, czemu?
No dobra. Bo już dałem do butelek wszystko, nie?
No dlatego właśnie mówiłem o większej ilości. Z dwa jakby dać, albo tu jeszcze dwa postawić.
Albo trzy, tutaj tak raz, dwa, trzy i się skrzynkę gdzieś przy- przestawię po prostu i tyle.
Albo tu dać jeszcze trzy, albo dwa.
No nie wiem, zobaczymy, jak to będzie.
No, bo na razie to tak robimy, tylko żeby było.
Proch mi jeszcze, prochu mi nie dałeś.
A, masz. To może ja zrobię książki już.
Nie, czekaj, jak to się robiło? A nie, to teraz to chyba się, tak? Tak, dobra, git.
Brodawkę, jak się wzięło z brodawki, no płomienny proch, później redstone, później proch bodajże.
Już mam, tak, już mam, już mam.
Y, Zrobić już książki i biblioteczki?
A możesz zrobić w sumie, no, jak tam są te materiały, wszystkie to możesz zrobić od razu.
Chyba mam.
Ja to poczekam, aż to się skończy robić. Dobra, jest siła. Teraz tak, żeby się przedłużyło, to chyba redstone. Tak, to się dało redstone, a później, aby była miotana, to proch. A wiesz, robię, robię miotaną, żeby po prostu, wiesz, że jak się rzuci, no to po prostu jedną, tylko na, dwie, na, na dwie osoby.
Y, No tak, we dwójkę będziemy mieć.
Ta, ta. A to się czas wtedy, wtedy ten? Czas się wtedy nie, nie zmniejszy? Trwania?
O, nie wiem, nie wiem, nie powiem ci, bo nie wiem.
Dobra, to zaryzykujemy i tyle i będzie dupa. Dobra, jest siła ósemka. Ty, a da się zrobić siłę dwójkę?
Chyba się da, chyba się da.
Tylko jak to się robiło, kurczę?
Tak mi się coś kojarzy, ale nie jestem pewien.
Weź może obczaj na, na necie szybko, jak to się robiło. Bo tak siła dwójka, jedynka to jest różnica, nie? Ja za ten czas mogę te plony zebrać, bo jest tam już wszystko chyba urosło. A ty popatrz za ten czas, okej?
Yy, tak.
Ile tego jest, o Boże.
Yy, na koniec potrzebujemy różdżki Blaze'a. Nie, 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 poczekaj.
Tylko wiesz, jeden, jeden, czternaście, fu, jeden, szesnaście, cztery, nie? Pamiętaj.
Ale to jest, kurczę... Satis-, satisfa-, jakoś tak to się mówi.
Nie ma, jeden szesnaście cztery nie ma.
No bez tego wpisz po prostu, zobaczymy, czy coś wyskoczy. Jak nie, to, to będzie jedynka i tyle.
Już. Jasnopył.
O kurde, nie mamy?
Jasnopył. Nie mamy.
Czy mamy?
Nie, nie mamy, nie mamy. Nie mamy.
Ja nie mogę. Dobra, to się zro-, to się, to się, nie, to się zro-, po prostu zrobi po ten.
Nic tak.
Eee, po odcinku się zrobi tyle. Pójdziemy do Netheru i, i, po tylko, i, i, i tylko potem jasnopył, nie?
No dobra, dobra.
I tyle wystarczy.
Yy, jak się robiło biblioteczkę?
Yy, książki na środku i na górze i na dole deski.
Deski.
Ta.
Okej.
No trochę tego będzie, wiesz, jedzonka.
To fajnie. Yy, możesz przyjść tu do mnie i mi rzucić dwie deski do eku?
Ja nie mam desek.
No dobra. To mi brakują... Dwie deski mi brakuje. Nie, nie ma desek. A o, jeszcze pięć książek jest, dobra. Nie, dobra, to sobie zrobię z tego po prostu. I tyle.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Hmm. Dobra. Pięć, czekaj.
Dobra, dwadzieścia siedem biblioteczek mam.
Ile?
dwadzieścia siedem.
Git, gicior.
osiem minut trwa ta siła.
Tak, tak, już tak.
Ale w sumie... Hmm. Dobra, to a gdzie, bu gdzie budujemy teraz y, ten? Tego.
Gdzieś pod, gdzie, gdzieś pod ziemią mi się wydawało, pod domkiem jakoś byśmy zrobili.
Tutaj? No to dawaj, kopiemy.
No to już, już kończę sadzić to wszystko, wiesz?
A co sadzisz?
No ziemniaki w ogóle.
A, mogłeś to zebrać.
Mhm.
Dużo tego jest?
Trochę ta. Troszkę jest.
Rzuć mi, ja też sobie coś posadzę. Ziemniaki tu? Tu.
A tutaj masz linię zrobioną.
A marchew?
Nie mamy marchewki.
Nie mamy?
No właśnie wydawało mi się, że mieliśmy, a nie ma. <laughs>
Się też wyda... Jak nie ma?
No dobra, że nie ma.
Musi być.
To może jej te nie, nie posadziliśmy po prostu.
Nie, sadziliśmy ją. Nie masz feku?
Nie, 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 weku nie mam.
I mi się stary wydawało, że mieliśmy marchewkę.
Ja pamiętam, mieliśmy siedem chyba marchewek. Zaraz, czekaj.
Nie wiem.
Tu nie ma marchewki.
Ale mi się wydaje, że one posadzone były. Są w tutaj. Idę je posadzić.
Mhm. Ja chyba słyszę wiedźmę gdzieś.
Walimy ją nawet.
Dobra, mamy stak i dziewięć chleba.
Dobra. Mam dwadzieścia siedem biblioteczek, to starczy, to enchant trzeba zrobić i... Gdzie kopiemy? Tutaj? Zobacz.
Mm, no tak, coś takiego myślałem, wiesz. A masz tą lawę jeszcze?
Bo tu...
Nie masz tej lawy już, nie? Tutaj, była, tutaj było wiaderko.
Yy, nie, mam. Weź sobie wiaderko czyste i tu jest na dworze, bo wyrzucałem niepotrzebne rzeczy.
Właśnie chcę tutaj coś wyrzucić.
Tylko że tu, tutaj na dole się wzięliśmy też, wykopaliśmy z jaskini, no nie? Także wiesz.
I co, widziałeś jak, jak się robi tą potkę? Yy, drugą, dwójkę?
No to ci mówię, jasnopył.
A. To co, to walić to i robić jedynkę miotaną?
Palić to, no.
No to robi się miotana i tyle. Mi
Rób miotaną, no. Obstawiam, że będzie na cztery minuty miotana.
się wydaje, że będzie na trzy.
Yy, zobacz, na ile kopiemy w dół?
No już, i tyle. Tyle starczy.
To kop. Ileś tam na ileś. Chyba już się zrobiły. Tak.
Co?
No osiem jest.
No. No tak, tak.
Okej, tu, tutaj włożyłem jak coś.
Okej.
No i kozak, dobra. Mm, czekaj. Yy, tutaj będą schody, czyli to trzeba zniszczyć chyba jeszcze. No ta, to trzeba jeszcze stary zniszczyć niestety.
Za chwilę, za chwilę, bo ja tam przepalam już y, kamień i zrobimy z tego, jak to się nazywa, kamienne cegły.
Mamy? Nie mamy.
Ale bo ja to robię, przepalam y, koble.
A, te jeśli chodzi, okej. Ale to przecież rozdziel, to będzie szybciej, no co ty?
Tak, tak, tak.
A bo tylko tyle kobla jest? Nie, tutaj jeszcze jest tak.
Nie, więcej jest. Ale to aż, nie no, aż tyle nie będziemy potrzebować, bo z czterech stone'a y, robią się cztery te kamienne te cegły.
Mm.
Także to na pewno tyle starczy, na spokojnie. Chodź, y, kop tutaj. To trzeba kopać.
Łap.
Co?
Tam ci dałem coś, weź sobie to weź i tam zrób te cegły.
Dobra, dzięki.
Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Okej.
Maszerują.
Pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ale to jest za nisko. No, wiedziałem. Wiedziałem, że to jest za nisko, wiedziałem. Ach.
O. No dobra, no to wiesz. Wiesz o co chodzi, nie? Nic się nie stało. Widzom się podobało.
Ja.
Na ile kopać tu w prawo?
A pięć.
A do przodu na ile?
Tego nie wiem jeszcze. Ale to będzie o wiele za dużo.
No. <laughs> Trzeba to sk- Nie, dobra, na spokojnie ogarniamy to. Wykopmy to.
I, i tak z tego ścianka będzie, nie? <clears throat>
Czy jedną w górę, czy dwa?
Mm.
Decyzja, decyzja.
Do te, do, no tutaj co tak jest, o tutaj widzisz. Czyli jedno chyba, nie? Bo czekaj, bo to jest powiedzmy, patrz, to jest enchant. To jest enchant, nie? Tutaj będzie. To będzie tak jakoś, tak, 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 tak.
O, będzie git, dobra.
Tak, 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 tak. Tak, tak. Tak, nie? Tak to będzie wyglądać, zobacz.
No, w sumie więcej coś takiego. No tak.
No to tutaj możemy to w sumie zamurować, co? Murujemy to? W sensie, bo tutaj będzie...
Y,
Chodzi... Czekaj, patrz. Tylko tyle, bo tutaj tak to będzie zabudowane tym innym blokiem, nie? Tutaj w tym miejscu będzie innym blokiem.
no tak. Tak, tak.
Także dach chyba musimy też zniszczyć o jedno.
To poczekaj. Masz biblioteczki. Masz biblioteczki.
Postawić już mam?
Co?
Postawić... Mam już ten? Postawić?
Y, tak, tak, tak. Czy nie chcesz?
No boję się trochę.
Czego?
Że zepsuję coś.
Nie no, co ty, ty coś masz zepsuć.
Ja zawsze miałem problem z tymi enchantami.
Nice. Przecież ty majster jesteś.
No co ty. No tak jest spoko, nie? Zobacz.
Czekaj. No jest git.
Tylko... No tu jest problem mały, wiesz?
Jaki?
No bo trzeba jeszcze, jeszcze jedno.
No ja wiem, ja wiem. Spokojnie, ogarnę.
A podłogę, podłogę też zmieniamy? Też, te, te, też musimy zmienić, nie? To też chyba o jedno kopiemy, nie?
Zmieni się.
Czy nie?
Tak.
Dobra. Jeszcze tutaj, tutaj. A, czekaj. Okej.
Jak tam, ile tego, tego kamienia masz?
Tak, i trzydzieści.
No to starczy. W sensie na ścianki chyba nie starczy.
Poczekaj, dach tutaj, no nie? Tak.
Ta, ta, no. Nie. Y, tak, tak.
Tak.
Mhm.
Ścianka gdzie? Tutaj? Tak?
Ale tak. Ja idę tam jeszcze przepalić. To.
Ty, bo tu jest głos.
Wiedźmy. A nie, tu jest ten... Ty!
Nie.
Pak, kto tu przyszedł?
Prze- Dawaj go do chałupy. Do chałupy go pchamy.
A, bierzemy go, chłopie, bierzemy go. Pchamy go. Już chłop nie wyjdzie. No i łatwo, patrz, jeszcze lamy trzeba prowadzić.
<laughs> Jest.
Stary, myślałem, że mnie omylała.
I tyle, dobra. Wracamy do budowania.
I łatwo. Mam trzydzieści dwie sztuki tylko. Ej, ten dach. No dobrze, dobrze, dobrze. Jednak dobrze wszystko jest. Chyba.
Jest git. Enchant.
To jeszcze nie koniec.
Jeszcze tu to brakuje. Trzeba przepalić. A, już rzuciłeś.
Mhm. Kobla nam nie starczy, wiesz? Kobla nie, prawie nie mamy.
Starczy, ja wrzuciłem teraz. Już.
To już mamy. To już wszystko? Zamurowane?
Tak.
Enchant. Bo on stary nam tu nie wszedł z tymi lamami do tego enchantu.
To się go zabije. Czy coś.
To psy będziemy mogli na niego napuścić. Zagryzą go na śmierć. I dobra, bo kurde, już tutaj M K S jest dwadzieścia dwie minuty nagrania. Jak to szybko.
Co ty powiesz?
No stary, no.
Naprawdę? Tak szybko czas leci.
Tak szybko czas leci.
No to byczku, robimy enchant, kładziemy tam.
Ulepszamy i się żegnamy.
I koniec. Dawaj diamenta.
Gdzie są diaksy tutaj?
Dobra, obsydianu nie mamy. No nic, to w takim razie pójdziemy po ten obsydian poza odcinkiem.
Ta, poza odcinkiem już.
I się zrobi ten enchant, postawi, postawimy go już tam na odcinku kolejnym po prostu i tyle. I się ulepszy ten kill off, on tam mieczyk sobie ulepszy też na odcinku w kolejnym. I zobaczymy. A, jeszcze musimy iść po ten, po wiesz co. Po jasnopył jeszcze.
Po co?
No, po jasnopył.
Y, tak, tak, tak.
Dobra, to co? To dzięki bardzo za, za oglądanie. Ja byłem M K S, a ze mną był oczywiście.
War, siemka.
Na razie, siemka.